Z tej strony SKILKE, ja i Wujotor będziemy grać w bardzo pojebaną grę na Robloxie, co nie?
Priwiet komrady! Yy, no.
Jo, idziemy na Czarnobyl, blie, tędy chodź. Tędy, tędy, tędy.
Ja, ja jebał, jebał, jop, jop, jebał.
Sektor jeden. To minęliśmy. To minęliśmy. Eee, chodź. Nie. Też to słyszysz?
Ja mam nutę, gościu. Ruską z Czarnobyla.
Chodź.
Jedź pierwszy, bo ty masz na range'a broń, a nie ja. Co ja pierwszy będę lazł. O! Widzisz? Coś takiego będziemy mordować. Nie wiem, czy ci filmu nie mogą zdjąć, czy coś.
Nie no, nie ma krwi.
No nie ma, tamten gościu był cały w tej krwi.
Ale nie powtarzaj z tego pierdolonego słowa na G, ponieważ za to mogą mi lepić bana.
Na G?
No
No. Właśnie to powiedziałeś. I widzisz taką czerwoną kropkę?
tak, i mnie to bardzo niepokoi.
A to jest generator, który musimy chyba naprawić.
Czysto. Czysto. Dobra, ty naprawiaj, ja obstałem plecy. No, Geiger Counter...
Co ty zrobiłeś, stary?
Geiger Counter po prostu mi szaleje. Uważaj, za tym możesz coś kryć. Czysto.
Może rogi, żebym ja obstawiał. Bo jak coś wybiegnie z rogu, to jednak strzelba lepiej się...
Dobra, jest czysto. Wiem.
Lepiej kasuje delikwentów.
Nie.
Niż cokolwiek ty tam masz.
Musimy się... Wiesz, że musimy się wrócić. Stawiasz rogi? Ja obstałem tyły. Eee, ja stwierdzam, że to jest bardzo creepy. Reaktor pierwszy.
Może nie. Póki nie znajdziemy jakichś hazard sutów.
My nie mamy na sobie teraz?
No ale takie full. Pokietnica. Ile on wytrzymuje?
W łeb!
Pod możesz sobie tego. A!
Ja mamo! Przeładowuję. Zdech.
Biorę jego siekierę, pierdolę to. Cześć wuja, żyjesz? Chyba nie żyjesz. Ja nie chcę, żeby twoje ciało wstało. A nie, to nie twoje ciało. Ja się może wrócę po ciebie, co na to?
Spoko.
Tu mamy globus, ten bubę. Wszedłem na inny sektor.
Oj.
Weź może... Ja się już pogubiłem. Nie wiem gdzie, ja nie, ja nie chowam broni. Kurwa mać ma tarczę! Dobra, cofam się. Znalazłem drogę. Koleżkę z tarczą do ciebie przyprowadzę, mam nadzieję, że mu tą tarczę rozkurwisz.
Słyszę się.
Utknąłem.
Biegnę.
Krakowiak z maczetą. Masz go? Ała. Wiesz co? Chodź się na...
Po nogach! Po nogach!
Chodź się na...
Podnoś się, kse!
Bo zajebałem tamtemu. Ym. Dobra, propos tego. Ja bym, wiesz co, posłyszę cię. To może być trudne, wiesz? Może jednak wezmę tego medyka.
No to się ich stary zabija.
Dobra, biorę. Tylko daj mi się posortować. Już. Idę po szmatę. Idę do ciebie. Jezu, to jest koszmarne. Żyjesz?
Nie. Aaaa.
Nie wiem, ile ich to jest, ale słyszę ich pięćdziesięciu. Padł, na tę nogę, że mu jebał. Jezu, idę po ciebie, idę po ciebie.
To jest koszmarne! Ja myślałem, że to będzie taka średnia gra, a nie full horror.
Heh.
Ja deadass myślałem, że to będzie takie średnie.
No nie jest.
Już. Stary jest randomowa gra horrorowa na Roblox.
Tak. I klasycznie cz- cz- tylko, tylko niecałe dwieście graczy.
No. Tak mm, około widziałem tam chyba czterysta.
Taki klasyk, stary. To jest stary Roblox. Gry, które nie zasługują, mają dużo, Grow a Garden. A gry, które... No trzeba chyba mele.
Nie, nie mele, trzeba...
Od pleców.
Nie, nie od pleców. Celować z boku.
Gdzie ty jesteś?
A kółeczka z koleżką wala, a co? Siema. Jezu, w tył głowy mu zawaliłem magazynek cały. Dalej bez ruszenia. Oj, koleżko, ty wiesz, że mam idealny widok na twój łeb teraz? Zabiłem go.
W końcu.
On przyjął tyle strzałów na... Kurwa, czuję się grał... To ten nowy Stalker?
Chyba ta. Chyba tak. Chyba to ten nowy Stalker.
Ja już nie chcę, ale muszę to... Nie, gramy jeszcze, nie, ja zniszczę skurwysynów.
Dobra. Trzeba to zrobić. Tak.
Nie, nie możemy wziąć, kurwa, całego teamu ze sobą, jakichś botów?
No właśnie, tak niezbyt. By tu stary... Można by było równie dobrze <laughs> ekipę zwołać, gościu, każdego, kogo znamy.
Zrobić rajda.
Wiesz co, nie pomagało, że go kurwa nie widziałem. Dobra, pierdolę to bez klasy się tam wpierdalam. Że się was boję, kurwa? Co wymyśl? Chodź, zrobię na ciebie taką samą sztuczkę. Such a good boy. Wiesz, jeśli tak chcesz się bawić, to ja się mogę tak pobawić. No ci jebnę z siekiery. W końcu zdech. To już nie jest straszne, to jest po prostu irytujące.
Hmm.
Kolejnego żem zdjął. Gdzie jesteś?
Biegam tam i tu.
Wiesz, że sobie po prostu mnie zostawiłeś, fajnie, to cię idę znaleźć. Dalej jestem bezklasowcem.
Też.
To ty byłeś, czy nie?
Oj. Kończyny mu. Dobra, nie o tym dziś.
Nie o tym dziś, dokładnie. Stary, kurwa, jesteśmy z obloku ogólnie.
Weszliśmy na oblok.
No weszliśmy na oblok. Jem taką radioaktywną kolę. Pierdalam. Nie, nie, nie bawię się z...
To jest ten atomowy kop?
No, <laughs> nie, nie, ja się z nim kurwa nie bawię. Dlaczego strategia szybkości działa najlepiej?
Nie wiem.
To było zrobione jako taktyczna gra, gdzie trzeba użyć teamworku i taktyki, a my po prostu latamy na pałę z pistoletami.
No ma granat. Chcę go ulutować. Nie mogę.
Piwka.
Weszliśmy na oblok. Puść przeróbkę Armed and Dangerous od King Vona. Nie żyję! Wiesz co, biorę Breachera do zabawy i daj mi wyjebać z shotguna prosto w pysk. We are ghosts before we even fall.
O Boże, stalker. Siekiera. Na one tapa z siekiery padają.
Dobrze wiedzieć. Biorę kur... Biorę kurwa Breachera i się nie pierdolę.
Z siekiery na one tapa lecą.
Biorę Breachera i się nie pierdolę. Daj mi te ciebie tylko znaleźć już.
A goście są w jakimś głębokim cave'ie.
Samemu to jest naprawdę niepokojąca gra.
Niepokojące to stary tamte tunele były, nie ta gra.
Tak, wiem. Tędy my ostatnio wyszliśmy, tutaj chłopa zadźgało.
Transport. Jestem na jakimś transporcie.
Czekaj, może cię znajdę.
Sektor drugi. Nie mogę otworzyć.
No to jednak ci... Jakiegoś martwego chuja. Drugiego martwego chuja. O, to już chyba wiem, gdzie jesteś. Jestem, no.
No cały czas grzej prosto, stary, i przez drzwi, bo ja zamknąłem za sobą, bo mnie gonił z tarczą.
Właśnie słyszę tego chuja z tarczą. Jezus, też jestem w cave'ie. Gdzie, którędy poszłeś? Pewnie tam, gdzie są te martwe ciała.
No idź za martwymi ciałami.
Ja pier... Nie! Ty kurwa! Jakiś chłop z czerwonym ryjem na mnie pobiegł, stary, pierdolę, to nie gram Breacherem. Ja idę bezklasowcem.
Rzucili się, stary, na mnie z trzech stron. Żyję.
Grałem się! Nie grajcie w tą grę. Idę bezklasowcem, nie pierdolę się teraz. Robię, kurwa...
One v one, stary, na siekiery. Plus pary. No i dobra, umarłem.
Słyszę cię. Słyszałem cię, wiesz?
Police steady watching me! E, transport jakiś. Jo, weszliśmy na oblok. Danger contaminated area. O kurwa. Piszczy mi w uszach. Ja pierdolę! On jest tam! Po mnie. Jak...
Mówisz, że to koniec?
Jakaś mięsna masa na mnie wyskoczyła, nie robię tego, kurwa, nie idę tam, bez ciebie tam nie idę. Chyba jednak nie warto iść bezklasowcem, wiesz? Na początku warto, ale później, to kurwa, nie polecam. Jeśli nie, no tylko siedemnaście minut, stary, chodź. Bierz klasę jakąś i niszczymy ich.
Dobra, namówił.
Pójdę klasyczkiem. To myśl na drugim, chcę mieć leczenie na drugim, ja pierdolę. Medyka wziąłeś? Co masz na pierwsze? Jakie primary weapon? A to, dobra, no to chodź. Ja cię wezmę do tego contaminated area, okej? Tylko uważaj.
Okej.
Tam jest jakaś mięsna, tam jest jakiś kurwa...
Oni się uczą, stary.
Nie, to Roblox. Chodź na wycieczkę. Wyczyść maskę i, i uważaj, bo tutaj będzie rozpierdol.
Dobra.
Za tymi drzwiami. Ten skręt.
To żyję jeszcze, bo oczy się świecą. Albo nie?
Wątpił, że żyje. Łapy nie ma. Wcześniej jak, jak padło na ziemię, to miał animację, że wstaje. Dobra, gotowy?
Oczywiście.
Mamy wszystko tutaj wybić, a pojebało ich. To jestem Gordon Freeman?
Chyba. To nie tak, że już zdechliśmy z trzy razy. Sorry, trzydzieści.
trzydzieści. A my się nie pierdolimy tutaj, my... Za nami! <laughs> Tak się kurwa, czuję się jak King Von na obloku. Weź może... Zamknięte.
Weź to.
Dobra.
Teraz chyba się otworzyły wszystkie emergency locki.
Nie.
Nie. Bo nie tamte drzwi. Gotowy jesteś?
Zawsze.
Jezu. Przeładowuję, nie mogę.
Też.
Daj się uleczyć, daj się uleczyć. Broń mnie. Czerwone jest niebieskie. Dobra, już powinno być okej. Dalej mi w uszach świszczy, mam tylko czterdzieści ammo. Mam trzydzieści, siedemnaście w zapasie. Prowadź ty, ty mnie, ty jesteś tutaj medykiem, nie wiem, kurwa.
Medyk z tyłu powinien iść.
Nie wiem, masz jaja, ja mam mało ammo. Mi przed chwilą jaja ucięli. <laughs>
No tak.
Weź od razu przeładuj. Bo te śmieci idą parami. Dobra, ty pierwszy.
Tak jak my?
Nie, my nie śmiecie, my kulturalni. My. Zaraz nie przeżyjemy. On...
Don't look. Don't panic.
Don't look at me. Pierdolicie, że Witch z Left four Deada.
No. Wariuję.
Łeb do, łeb do dołu, łeb do dołu. Geiger counter mi wyjebało.
Też. Fix. Naprawiłem coś. Jagery się uspokoiłem.
Musimy uciekać.
Ciekać?
No raczej tak.
Dobra, umarłem. Za długo się patrzyłem na to coś.
Pierdalam.
Nie wiem, czy mi się uda, wiesz? Byś mógł potem jeszcze podskoczyć na szybko. Backup się przyda. Ja tam nie idę, stary, ja tam nie wracam.
Hm.
Dobra, tu jest martwe ciało. Tędy poszliśmy, tutaj. Fajnie, nie mam amunicji prawie. Ostatni magazynek. Ron też nie żyje. Na ostatnim magazynku, stary. Mam tylko sześć naboi w zapasie. dziewiętnaście naboi. Nie, nie tędy. Okej, już po mnie. Już po mnie, już po mnie, już po mnie.
Dedas? No cóż.
Idę okrężną drogą. Nie uda mi się. Już po mnie. Dobra, e, to nie, ja już nie chcę grać w tą grę.
Heh.
Wysrałem, to jest koszmarne! Um, wiesz co?
Co?
Nie wiem, co zrobić. Nie wiem. Ja, ja to wstawię na YouTube'a po prostu i to będzie jakąś creepy miniaturkę i nie grajcie w tą grę, bo dostaniecie zawału. Pa, pa.